Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z piątego sezonu Minecrafta na modach, nazywam się SafeMod i jest ze mną dzisiaj Tofik.
No siemanko, siemanko.
Harden gdzieś tam zapiernicza daleko, sobie coś tam buduje swój posąg oczywiście, więc y, on się nie przywita tak, nie, nie reaguje na to, co do niego piszę, więc <laughs> pewnie robi swo-, swojego spontana, tak.
No.
Dobra, dzisiaj co chcemy zrobić? Dzisiaj chciałbym troszeczkę opróżnić nasz tutaj hmm, <clears throat> system, widzicie, tutaj dorobiłem mnóstwo tych szesnaście K, czyli te troszeczkę lepsze i mamy, patrzcie, ile kobla na przykład samego. Trzeba wreszcie to zacząć magazynować gdzieś. W jaki sposób? Otóż stworzymy sobie specjalne itemki pod to, te, które tworzyłem na sezonie czwartym już. Czyli to są y, Deep Storage Unit. Tutaj jak widzicie, one potrzebują właśnie od nas tesseractów napełnionych, dlatego też właśnie musiałem je wykonać pierw. Potrzebujemy chesty i plastik. Więc dosyć prosta jest recepturka pod to, więc tym się nie przejmujemy. Tak, oczywiście czat znowu jest niewyłączony. Zobaczymy, jak dzisiaj będzie. Dzisiaj jest więcej osób na, na czacie z tego, co widziałem. Dlatego jeśli będzie zbyt duży spam, to <laughs> się go wyłączy.
Ja, spamerzy.
Tak, standardowo zresztą jak zawsze. Dobra.
Kikuj, kikuj.
<laughs> Tak, banuj! Banuj wszystkich, kogo popadnie! Nie no, ja jestem przeważnie grzeczny, przepraszam.
Bądź hamem, bądź.
Ja jestem bardzo grzeczny człowiek.
Ale, e tam.
To Tofik jest zły.
Bądź hamem.
Tak, u nas to tym złym jest Tofik. Wiedzcie o tym.
Tak, to ja.
Dobra, plastik wokoło kładziemy w takim razie, po środku dajemy chest, tylko że nie potrzebujemy może tego aż tyle. Stworzymy sobie osiem na razie. Jak będziemy potrzebowali więcej, to wtedy je dorobimy. I teraz ko-, kolejna rzecz. Potrzebujemy, tak o, z interfejsów przejść do specjalnych <laughs> kabli. Storage. Eee, Fuse storage, ten, storage bus. Czyli potrzebujemy, u, tani jest, czyli zwykły kabel, interfejs i iron. Tak.
Hmm. Co jest?
E, dobra, w takim razie tak o, interfejsy, kable i potrzebujemy jeszcze iron. Więc ironik. Dobra, staka sobie weźmy i zrobimy sobie tych interfejsów, no kilka będziemy ich potrzebowali. Powiedzmy, że cztery stworzymy sobie. Cztery interfejsy. Yy, I tak o. W tych miejscach położymy nasze storage, czyli tutaj cztery sztuki. Pod nimi będzie podpięcie naszego układu, więc tutaj robimy sobie wszędzie dziureczki. O, kurczę, wiecie co? Zrobię sobie jeszcze jedną łopatę. Tak, Safe będzie miał łopatę, ja! Wszyscy są happy, po prostu wreszcie łopata się pojawia u mnie. Tak.
Zaraz ci coś powiem.
<laughs> Rozumiem, że to takie jest, rozumiem, po kryjomu, tak? Że lepiej, żeby tego wszyscy nie wiedzieli.
Tak.
Dobra, okej, <laughs> okay, to, to za chwilę.
Hmm.
E, dobra, podepnijmy teraz tutaj te storage busy w ten sposób. W nich ustawiamy, co ma się składować. Tu ma się składować...
Chcę ci wysłać. Chcę ci wysłać wiadomość prywatną.
Aha, też tak można. To tylko ty tak chyba potrafisz.
Nie.
Down, dobra, dajmy w ten sposób. Teraz tak, podepnijmy tutaj jeszcze storage i tutaj. Tutaj będziemy składować, co my tu mamy już tak w dużych ilościach. Dirt pewnie będzie w dużych ilościach. I go też stąd przydałoby się odpompować w całości dosłownie. E, dirt, czekajcie, pójdziemy w ten sposób. Mamy, może nie aż tak dużo, bo tylko sześćdziesiąt tysięcy. Au. Czekajcie, nagrywa się, nagrywa się, dobra. Przez chwilę miałem taki efekt, że mi dało na pełny ekran. Mam nadzieję, że tutaj mocno wam to nie będzie, nie będzie przeszkadzało. I w razie czego to coś tam będę kombinował, żeby to jakoś najmniej było dla was uciążliwe. Co tu mamy jeszcze w dużych ilościach, jak to mówiłem? Hmm, chyba nic. Wszystko powinno być reszta w porządku. Patrzę na te wartości wszystkich itemów. Nie, reszta jest ok. Więc tak, układajmy jeszcze charcoal, bo tego też mamy dosyć dużo. E, więc w tym miejscu ustawimy dirt, żeby się składał. Czyli ten jest odnośnie dirtu. Wrzućmy go tutaj ca- w całości.
Coś mi się przypomniało. Powiedziałeś w tym miejscu.
Mm, albo wiecie coś? Pociągnę to jednak zwykłym kablem.
A wiesz, co mi się kojarzy?
Wiesz co, Tofik, ja naprawdę wolę niekiedy nie myśleć, co tam ty masz na myśli.
Powiedziałeś w tym miejscu, no ale już mi się skojarzyło. W tym miejscu już zakończymy nasz odcinek. No, <laughs>
Nie, no już Tofik, no nie przesadzajmy.
no powiedziałeś, a mi się to skojarzyło, bo ty zawsze tak za-, zazwyczaj skończysz, prawda? No.
Nie, no to aż tak źle ze mną to nie jest.
Nie no, dajmy chociaż raz odcinek na przykład dwie minuty, nie?
Czekaj, czekaj, czekaj chwilę, czekaj, czekaj. Tutaj kminie, dlaczego tutaj mi się tu nie składa.
Spoko.
Tu jest na out ustawione. Czekaj, czekajcie. To jakoś, kurczę... Wiem, że one były obsługiwane. Teraz nie wiem, czy od dołu, czy to można podpiąć, to musi być zawsze od góry podpinane. Czy musimy teraz to odpompować? Może tutaj każdy nowy surowiec tutaj się będzie nam składował, a te, które już są w układzie, to już tam zostają. I chyba tak jest. Zaraz zobaczymy. Wrzućmy tutaj ziemię. Tak, ziemia złożyła się już w tym urządzeniu, więc jest wszystko w porządku. Więc teraz, żeby tutaj przepompować to, co mamy już w układzie, potrzebujemy eksportera wykorzystać. Mamy akurat eksportera jednego tutaj dostępnego. Przydałoby się teraz go polepszyć, tylko na troszeczkę lepszego, bo tym standardowym będziemy po prostu przez ruskie się tutaj bawili. Dlatego też pójdziemy teraz Exporter, im, export, kurczę, czekajcie, nie, importer potrzebuję, czyli pobieranie. Czyli ten, co jest w tym miejscu, bym potrzebował. Tak? Dobrze mówię, że ty jesteś, nie, ty jesteś eksportem, czyli tutaj przyciągasz. Nie, dobra, czy jest w porządku wszystko. Tak, musiałem się <laughs> zastanowić, bo wiecie, niekiedy tutaj są problemy pod tym względem, dlatego lepiej dwa razy to zweryfikować, zanim coś się powie, że tak faktycznie jest. I tutaj musimy też zrobić wreszcie układ do zabierania stąd surowców. Tak, pisajcie mi to cały czas, save, czemu tego nie dokończysz, to jest takie proste, chwila, moment i już będzie. Dzisiaj to dokończymy wszystko, żeby każdy z tych układów zaczął normalnie pracować i wtedy dopiero zajmiemy się Quarry Plus. Tak, Quarry Plus będzie na kolejnym odcinku, może nie na tym, ale na następnym odcinku na pewno on się pojawi, gdyż wreszcie trzeba go zrealizować. Ale do niego potrzebuję samo jeszcze Enchanting Plus, którego jeszcze nie mamy, dlatego to tak dłużej troszeczkę nam zajmuje. Dobra, tu dajemy eksporter. W nim ustawiamy, żeby stakami przerzucał.
Query mówisz?
Tak, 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 query trzeba zrobić, to query plus, czyli wiesz, to po prostu lepsze, co jest.
No, czyli będziesz zbierać, ale będziesz szybciej zbierać, czy co?
Dobra. O. Będzie zbierało szybciej, gdyż tam będziesz mógł sobie ustawić, że zbiera z fortunką i z efektywnością.
No. Mhm.
Czyli z, z, zamiast jednego diaksa zbierze ci cztery diaksy, na przykład. I będzie ci zbierało wiele szybciej, bo będzie miało efektywność w sobie.
Aha! Dobra, kapuję.
Tylko chyba będzie się psuło bardziej, tak mi się wydaje.
Kapuję, kapuję już.
Wow, mamy strasznie duże zużycie już energii w samym tym naszym układzie, ale mam nadzieję, że <laughs> jakoś sobie z tym poradzimy jeszcze. Ten układ będzie się nam co ciągle powiększał, gdyż takie jest założenie, żeby wykorzystywać właśnie ten system do takiej pracy. No, tutaj już widzę, że ten batbox nas, nas zaczyna blokować. Hmm. Czekajcie, jakby to ograniczyć? Eee, czekajcie, muszę się zastanowić chwilkę. Okej, dobra, jeszcze tutaj przyszedł do nas w międzyczasie Harden.
Witam, witam serdecznie.
Tak, skończył właśnie spontana, jak otworzył ten swój posąg. Jak chcecie go zobaczyć, to do Hardena zapraszam w takim razie.
No, może jutro, pojutrze będzie odcinek.
<laughs> No, dokładnie. Dobra, tutaj przedstawiłem nasz <laughs> eksporter, żeby teraz wsysał nam tutaj kobla do tego miejsca, żeby wreszcie odciążyć te, te nasze, ach, biedne, kurcze, storage celki, nie wiem jak to nazwać. Tutaj mamy, jak tutaj widzicie, one w większości są tylko i wyłącznie zapchane przez kobla. Tu widać potem właśnie zero. To jest po prostu masakra. Tutaj wszystko prawie zajmował nam kobel. Dlatego wreszcie trzeba to zmienić. I tutaj kobla całego prześlemy. Tu mamy już dirta i resztę. Też tam powoli będziemy przerzucali różne rzeczy. Tego, podpiąłem jeszcze nasz układ, bo niestety już energia, którą dostajemy z tych z góry pięknych, ładnych wiatraków nam nie wystarcza. Co to będzie oznaczało? Przebudowę. Jaką? Wszystkie te wiatraki stąd znikną. Te wiatraki, tamte wiatraki również. I stworzymy sobie platformę tam hen, hen, hen wysoko. Wyjdziemy może od... albo może u Tofika zrobimy tą platformę? Tofik, tam u ciebie na samej górze jest jaki poziom?
Gdzie co?
Yy, chodzi ci o hotel?
Chodzi o wysokość, tak.
A to cholera wie, ta, ja zrobiłem aż do chmurek.
Czekaj, zaraz tam podejdę. Dobra. Jestem na szczycie u ciebie.
Mówię, zróbcie coś tutaj. Przynajmniej będę miał ten, chęć coś do kończenia.
Dobra, wyżej nie podlecę. <laughs> Ojejku.
No nie, nie, nie dolecisz.
Dobra, ale to znaczy, że tam... Ej, co mi się stało? Co mi wyłączyło?
A co ty tam chcesz zrobić?
Yy, postawić wiatraki.
A, no, a tutaj, tutaj nawet możesz postawić.
Czym wyżej wiatrak... Ale nie, chodzi czym wyżej, tym więcej energii one produkują. Chcę je postawić na samym szczycie gry.
Aha, no. W samym szczycie.
Więc może pójdę jeszcze wyżej w takim razie i może bardziej nad naszą osadą postawimy w takim razie je. To potrzebowamy teraz kilka tesseractów, żeby je ogarnąć i przełożymy wszystkie tam wiatraki, bo wiecie, te wiatraki może są fajne i są bardzo przydatne, ale w ten sposób, jak one tutaj nam działają, to zbyt długo <laughs> pożytku z nich nie będziemy mieli.
Wiesz co?
To co?
Wiesz co, tutaj fajnie na tych kolumnach jakby można było postawić. Po jednym, na każdej kolumnie i coraz wyżej wchodzić.
To możemy postawić, prawda?
Widzisz tutaj?
Bo to wiesz, to nie jest aż takie drogie.
Widzisz? Yy, na ile, na jeden klocek wchodzi?
Tak, to jest na jeden klocek. Tak, tak, jeden wiatrak to jeden blok, to jeden klocek.
No to, no to se zobacz. Idealnie tutaj pasuje. Zobacz. Na, na tych zdjęciach.
Czekaj, już do ciebie podlatuję w takim razie.
No.
A tam mówisz?
No, każdy, patrz, tutaj jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci.
Hmm.
Wiesz, czaisz, nie?
W ten sposób chciał.
No. Tylko zaczynaj od samej góry.
Ale to jest... Tylko to jest dosyć nisko jeszcze dla nich.
Jeszcze nisko?
Nisko, nisko.
A ile potrzeba?
Teoretycznie na dwieście przydałoby się przynajmniej.
No dwieście, a ile teraz jest?
To jest sto siedemdziesiąt, sto siedemdziesiąt siedem.
Ale ja już nie mogę dalej wlecieć.
Wiem, bo mamy za słabego, za słabego jetpacka.
No właśnie.
<laughs> Jest lepszy jeszcze.
Ale no, tak sobie myślę, co by tam jeszcze... No mógłbym jeszcze jedną taką kulę trzasnąć na samej górze, ale bym musiał mieć lepszego czy jetpacka i tam w tej kuli właśnie myślałem, żeby go zrobić.
Aha, to wiesz co, jeszcze sobie pokombinujemy z tym w takim razie.
No.
Yy, coś tam jeszcze się zrobi, ale te może faktycznie przeniesiemy na razie do ciebie, tam wyżej.
Też pro... No.
Bo to nawet dużo nas nie będzie kosztowało, tylko potrzebujemy tesseracta do transportu energii, nawet kilka tesseractów, żeby tą energię tutaj transportować nam. Więc w takim razie wykonam tutaj kilka mm, frame'ów, puścimy je do napełnienia i podlecimy do Tofika i tam postawimy kilka ha, nowych urządzeń. Tylko teraz potrzebujemy diamenciaki, że ich nie posiadam, to muszę przetworzyć sobie ze złota. Tak, czyli cztery złota to będzie diamont.
E, dobra. To się patrzę co jakiś czas na czata, dlatego niekiedy mam taką zamułkę. Ale no, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. A jak nie, to będę musiał to przeżyć jakoś. Będzie trudno, ale przeżyję. E, dobra. <laughs> Dobra, Hardened Glass i Tesseracty. siedem sztuk. Nie, sześć sztuk będzie. No dobra, jak już będzie. Potrzebujemy do tego jeszcze pewnie więcej żelaza, gdyż żelazo będziemy musieli teraz zamienić yy, na Ender Perły. Reaktor z GregTecha kiedy będzie? Ła! Przy, przy osiemdziesiątym odcinku. Serio.
No to gitara.
Przynajmniej koło tego odcinka będzie ten <clears throat> reaktor. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, dlaczego aż tak daleko, to zobaczcie sobie, ile on kosztuje, jakie on ma wy- wymagania do działania. To zrozumiecie mi, dlaczego przy takim <laughs> odcinku trzeba go robić. To jest strasznie droga rzecz, naprawdę, uwierzcie mi.
No a przy okazji to chciałem pogratulować tej osobie, która zgadła, co robię.
No, no.
Nie wiem, jak ona to zrobiła.
Mhm.
Tak, osoby tutaj już siedzą i zgadują, kminią, co tam Tofik może robić.
Ja pierdzielę.
Masakra po prostu. Że macie jeszcze pomysły i, i faktycznie wymyślacie i faktycznie mówicie dobre rzeczy. Czyli mówicie to, co faktycznie Tofik robi. To jest szok. Uuu, co się chce ładować?
No musiałem chyba powiedzieć, chyba. Chyba mi się wymsknęło.
Nie, ładują się, dobra.
No przecież by nie wymyślili.
No, chyba tak. Tak, ale widzicie, dzisiaj jest dosyć wczesna godzina, czy może nie wczesna, bo jest prawie, prawie dwudziesta druga, ale już jest więcej osób na czacie.
Tak. No właśnie.
Znacząco jest więcej osób niż w porównaniu do dnia wczorajszego, gdzie, jak sami pamiętacie, było mało.
No bo dzisiaj sobota.
Czy wiesz co, ale...
Już po dobranocce.
Ale teraz już nie ma szkoły, więc to nie ma, nie ma różnicy, czy sobota, czy nie.
Nie, może oni...
To pamiętaj, teraz już nie ma Tofik takiego większego zna- znaczenia.
Nie wiem. Nie wiem, jak to jest.
Ym, dyszkę wykonamy sobie, tych coili naszych, żebyśmy mogli sobie wykonać więcej oczywiście teleporterów dla <laughs> naszej energii.
Może...
Okej. Wiem, że to jest stratne, wiem o tym bardzo dobrze, ale jakoś wolę z tych korzystać. Dobra, chyba że wykorzystamy teleportery z Buildcrafta. Hmm. A to może kiedyś przebuduję system i wtedy dopiero zmienię na teleportery buildcraftowe. Na razie te bardziej mi się wydają jakieś sensowne. Jednakże one muszą działać tylko pod jeden teleport, a nie, te, a nie, może, nie mogą być używane jako teleportery bez końca. Dobra, w takim razie zbieramy nasze wiatraki stąd z góry.
Mhm.
E, kable też zabierzmy ze sobą, mogą się one nam też jeszcze przydać. Proszę za mną, wiatraki kochane moje. Tak, wszyscy ze mną, ha! Zbieramy, zbieramy, zbieramy. To ma dosyć spore napięcie, no ale zobaczymy.
Tak kombinujesz?
Czy problemu to nie będzie robiło nam.
Tak będziesz kombinował?
Tak, wszystkie te wiatraki, co stąd tutaj były, przeniosę Tofik nam na górę, tak, tak, tak jak mówiłem.
Aha, dobra.
E, a, a ja nie mam miejsca, bo nie, bo wiatrak jest na jeden slot.
Chyba ci jeden wiatrak zajumałem.
Zajmowałem ci jeden wiatrak i trzymam go w ręce.
Tak?
No.
Nawet dwa powinieneś mieć.
Yy, tak, mam dwa.
Dobra, to chodź na górę. W takim razie.
Mm.
Tak, nagrywamy. Powiem wam, że przeważnie jak o, jest ta godzina i ja jestem w grze, to przeważnie nagrywamy. <laughs> Taka informacja. Dobra, to teraz wiatraki. I teraz tak o, teoretycznie wiatraki najlepiej byłoby mi postawić w ten sposób, czyli do mnie, ale teraz od dupy strony one będą tutaj skierowane i to będzie kijowo wyglądać. Dlatego musimy je zebrać jednak i musimy postawić je w, do was, czyli w ten sposób. Tak samo z drugiej strony wiatraki.
No.
I teraz tak o, będzie trzeba postawić tutaj tesseracty do transportowania ten, tej energii. I teraz tak o, postawimy po jednym tesseractu na stronę. Tak, na stronę. Wtedy, powiesz sobie, tu chodzi jeszcze o to, że to musi podłączyć ze sobą kilka... Oj, tutaj będzie kijowo. Trzeba, że...
My, myślisz, że będzie kijowo?
Yy, weź Tofik się, się suń, bo koło ciebie chciałem postawić akurat.
No. No, no, no i?
W ten sposób to będzie trzeba stawiać.
No może być też, też, też pasuje, ładnie wygląda.
O.
Kurde, a, a...
Czyli wtedy tego trzeba przesunąć. Aj, sorka.
Widziałeś to?
<laughs> Co?
Widziałeś to, jak, zas jak zasuwają?
No tak, bo tutaj jest lepsza prędkość, Tofik. Bo, bo jest wyżej.
No.
Czym wyżej, tym lepiej dla nich.
Gdzie? Gdzie mam to dać? Tutaj na rogu, tak?
Dobra, teraz tesseracty tutaj postawię, czyli tutaj będą tesseracty stały. Tu. I po drugiej stronie będzie kolejny stał. Tesseract. Ok. I teraz tak o. Trzeba tą energię z tych transportować. I mamy dwa wyjścia. Albo przy użyciu uniwersalnych kabli.
No.
Tutaj będzie, nie wiem, czy nie będzie nam lagowało grę, ale z drugiej strony one będą chyba najlepszym wyjściem dla nas. One chyba nie są widoczne na dyn mapie. Więc tutaj nie będą one przeszkadzały Tofikowi.
Mhm.
Zresztą wiatraki chyba też nie są, wi nie są widoczne, Tofik. To, Tofik tak a propos.
No zaraz zobaczę.
Więc i tak nie zobaczysz ich.
Ale, ale to fajnie, ale to naprawdę fajnie wygląda, te wiatraki, więc...
Energia tofikowa to się będzie nazywało. Dodane tylko i wyłącznie wysył.
No dobra.
Tutaj też energia tofikowa nazwiemy. Tylko i wyłącznie wysył. Oczywiście wyłączamy sygnał redstone'owy. Podpinamy wszystkie kable. I teraz tak o.
A to lipa, że nie będzie wiatraku widać.
Teraz jak to podpiąć? Oto jest pytanie. Za sto punktów prawie, że.
Można od, od tylca.
Od dupy strony mówisz?
No. Tam i też gdzie ściana.
Eee, Universal Cable. Czekajcie, jak się je robiło?
Os-, Osium i redstone. Dobra, więc ja ich potrzebuję więcej, więc w takim razie ja lecę szybko po kabelki i do was zaraz wracam.
Mogę?
Okej, dobra, wszystkie już są podpięte, czyli jak widzicie tutaj uzgodniłem z Tofikiem, że rozwalę tutaj troszeczkę jego kobla w ten sposób i w ten sposób odprowadzimy energię poziom wyżej. Teraz nasze turbinki będą produkowały więcej prądu, co... Znaczy dzięki temu, że są po prostu wyżej, tak. Dzięki temu, że są wyżej, mogą więcej tego produkować. Tutaj power jest jakiś, a co to nie, nie odpompowuje energii. A nie, czekajcie, bo on jeśli się zapcha, to nie będzie miał gdzie go wypompować. Widzicie, tutaj gromadzi w sobie, bo tak, ja zrobiłem, żeby ta energia była przesyłana prosto do tego miejsca. Dlatego też trzeba zrobić teraz takiego myka, że tego tesseracta, który, dawał, który zabierał naszą energię z dieslów, trzeba stąd usunąć po to, żeby tylko i wyłącznie była wykorzystywana ta energia z naszych turbin. Dobra, w ten sposób to już jest zaopatrzone. Tutaj nasz batbox zawsze będzie miał full energię, czyli nasze farmy zarazem będą mogły sobie spokojnie pracować bez większych problemów. Yy, naszego sludge'a będzie trzeba wreszcie zacząć obsługiwać, bo pewnie on się troszeczkę nam zapchał. <laughs> Tak, on przez chwilę będzie chodził, już jest go sporo. Jak tutaj widać? No, faktycznie troszeczkę już jego tutaj mamy napełnionego, więc teraz będzie trzeba coś z nim zrobić. Ale dobra, pierwsze co, to już mówiłem jakiś czas temu, trzeba odpompować surowce z tych wszystkich skrzynek, a dokładniej z tej skrzynki najbardziej, bo tutaj jest skrzynka do automatycznego przepalania, która nam się ciągle zapycha, tym bardziej, że jeszcze nie wrzuciłem wszystkich su-, wszystkich surowców do naszej przepalarni. Tu są tylko dwa surowce, czyli cobble i iron, a gold, tin i inne surowce, silver, gromadzą nam się w systemie Applied Energetic, których już jest od cholerki. Więc naprawdę, czemu wy chcecie, żebym zabił Tofika? Nie rozumiem, naprawdę.
Co?
No piszą, no piszą, żebym ciebie zabił.
Nie mają szans. Znaczy, no.
Znaczy ja nie mam szans, tak? Tofik, czy to ma być wyzwanie?
Ja tutaj mam... Nie.
<laughs> Bo zgłupiałem już? Nie wiem, nie wiem, może to jest wyzwanie.
Nie, nie, myślałem, że oni chcą.
To wiesz co? Jak już tak nalegasz, to ja się będę, że jego podejmę w takim razie. I zobaczę, czy mam szansę.
Nie no i słuchaj, jak ci to pomoże ten, dobić do, wiesz, do tysiąca, nie, ile tam jest?
Ja ci to zbiorę. Tak, jeśli po prostu dzięki temu poczuję się lepiej, to mogę ciebie zabić, tak?
Nie, jak dobijesz dziesięć tysięcy widzów, to spoko, to możesz lać.
Tak. Tak, czyli dopiero wtedy mogę ciebie zabić. No dobra, okej.
Tak.
No jakoś będę musiał z tym wytrzymać.
Dobra. No to wiecie, jak chcecie, żeby...
I stłukę ciebie. Tak, jak chcecie, jak chcecie, żebym zatłukł Tofika, to tak.
<laughs> No.
Ale wtedy to ja ciebie za... Ja cię! To ja cię na, le...
Co?
na realu złapię wtedy. Na vlogu.
Co?
Aha. Będziemy się napikalać.
Tak, nie no, coś wy. Coś wy. My spokojni ludzie jesteśmy. Tak, przeważnie.
Na V-blogu wparuję. Yeah!
<laughs> Tak, z buta na chatę.
Co jest grane?
A daleko nie masz.
Ja wam tu ponagrywam. No nie.
E, dobra, czekajcie. Potrzebuję teraz kable z Universal Elect, e, z Ap, Ap, Applied Energetic. Ale tutaj nie mam niestety, ale chyba mm, tych dustów, żeby to wytworzyć. Tak, nie mam, dokładnie. Mm, będę potrzebował tako kwarca, ale tego przerobionego już. Będę potrzebował jeszcze w takim razie tego dusta, tylko o wiele więcej. Jest tego znacząco za mało. I redstone'a. I to wszystko teraz tak nagrywamy, normalnie jak o tej porze.
Nie, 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 nie nagrywamy, nie.
Nie, my nie nagrywamy, to, to Tofik nagrywa.
Ja nagrywam, tak. Mhm.
Yy, dobra, czekajcie, to jest, to jest, to też odrzucimy od siebie na razie.
<laughs> Widziałeś już filmik?
W takim razie. Który?
No jak szlifuję auto?
A nie, jeszcze nie widziałem Tofik, kurczę, fuck, zapomniałem.
No.
Przepraszam, nie bij, nie bij, Tofik! Błagam!
Nie, spoko.
Litości!
Wybacz. Wybaczam.
Wybaczysz mi.
Tak.
Oczywiście dzisiaj tylko.
Jut... Nie, nie, jutro spowiedź święta, więc zapraszam.
Oj, to ja już się kurde boję w takim razie. Teraz będę kurczę jakieś psychokomentarze pewnie.
Nie, dasz dziesięcinę, to, to wybaczę.
<laughs> E, kurczę, gdzie ja tego kwarca mam więcej? Chyba w układzie dopiero. Więc bym musiał tam polecieć i go zebrać.
Kurde, ale cię zagadałem.
W takim razie. O jajku, będzie kijowa sprawa.
Harden w ogóle jest?
Co, co?
Jest Harden?
Harden jest, tylko on chyba milczy aktualnie, bo chyba coś tam robi.
Skupiam się nad tym posągiem moim.
Harden!
Harden się skupia.
A, już myślałem, że cię nie ma.
Harden się skupia, jakby to nie brzmiało.
Nie, nie, jest, jest. Widzia, widziałem odcinek, bardzo fajny.
Ja nie słyszałem. Nie słyszałem.
E, dobra, tu będzie importer, czyli zabieraj z tego wszystko, co jest w tej skrzynce, po polsku mówiąc. Podpinamy cały układ. To rozwalmy.
Wiesz, co napisał Ka- Kamil?
I jest ściągane. Ok. Jaki Kamil?
Nie wiem jaki, ale jakiś Kamil napisał, że nas lubi.
Aha. Co, co?
<laughs>
<laughs> Że nas lubi.
Jo! Je, my jesteśmy lubieni! Kurczę!
Też go.
Ja bym się cieszył, jakby jakaś Kamila nas lubiła, ale no, no dobrze, Kamil też mógł.
Tofik, a ci tylko Kamila w głowie, wiesz co? Ty byś się, Tofik, po prostu wstydził, tyle ci powiem.
Nie no, ja myślimy pozytywnie. Pozytywnie, pamiętaj.
Dobra, ustawiłem ściąganie stakami, żeby oczywiście to szybciej nam szło, żeby nie zasysało tak bardzo nam energii i nie lagowało, bo nie wiem, czy takie pojedyncze ściąganie itemu nam nie laguje. Ech, niektórzy po prostu nas się proszą o bana na dynmapie. Tylko tyle powiem.
Kogo zbanować?
Yy, jak, jak naciszę, jak naciszę, to zobaczysz po komentarzu.
Aha.
Okej, już planuję.
Ja wolę go nie wymawiać. Tak powiem to wręcz.
A to za, za, za piękne słowo.
Dobra, teraz wrzućmy do naszego układu wszystkie surowce, które są zbędne nam, czyli te z tych skrzynek, bo je też chcielibyśmy oczywiście mieć widoczne w naszym systemie, a nie tylko, że po prostu tutaj one będą sobie leżały, a my co, nic z nimi nie zrobimy.
Okej, pan poleciał.
Spoko, dzięki. <laughs> Tak, oczywiście na Dynmapie proszę was, używajcie normalnych słów. Tak, normalnych słów, czyli takie, które byście mówili do rodziny.
Wróć.
Proszę się nie podszywać pod mojego ojca. <laughs>
<laughs> Oj, Tofik, Tofik. Dobra, wiecie co?
O nie, no to, to nie moja wina.
Ja je przerzucę szybko te itemki i do was wrócę. Dobra, wiecie co? Trzeba tu jeszcze jedną rzecz przebudować. Otóż weźmy sobie zboże. Już się pewnie domyślacie mniej więcej, o co chodzi. Otóż ciągle nam brakuje zwierzaków tam do produkcji naszego fertilizera. Dlatego zajumamy sobie ten oto feed station i podłączymy go w tamto oto miejsce, żeby ta gromadka naszych <laughs> zwierzątek tutaj była o wiele większa. Bo naprawdę wreszcie trzeba to rozwinąć, bo kurczę, ta ilość fertilizera, którą my potrzebujemy, jest olbrzymia, a my ciągle tego nie posiadamy. Więc dobra, teraz to będzie nam tutaj chodziło, będzie spoko. I teraz tak o, tutaj kompost będzie nam się wytwarzał w większych ilościach. Mam nadzieję, że energii nam wystarczy, by tutaj wszystko działało nam poprawnie. Tutaj tą fabrykę pisaliście, żeby ją zautomatyzować, ale powiem wam, że zboża tyle nie potrzebujemy, więc na razie bym nie automatyzował tej fabryki, bo to oczywiście wiąże się z zapchaniem naszego systemu, a tym bardziej, że tamta fabryka wymaga od nas jeszcze y, dorzucania jej fertilizera, którego my aktualnie już nie posiadamy, na fabrykę drzewa. A drzewo póki co jest dla nas ważniejsze, bo dzięki temu jesteśmy w stanie wytworzyć sobie liście oraz y, oczywiście deski. To dokładnie kłody, z których później tworzymy charcoal, którego wreszcie też przydałoby się czegoś wykorzystywać. Może stworzymy fabryk, może stworzymy taki <laughs> miejsce z silnikami na parę. Co sądzicie na ten temat?
Mhm.
Już do
Bo szczerze mówiąc,
Jestem za.
do nas?
dwadzieścia siedem tysięcy charcoala mamy.
No to rób.
Strasznie dużo, cholerka jasna. I czekaj, zobaczę, co z tego można wykonać, teraz do was wrócę. Okej, wiecie co? Jednak po dłuższym namyśle, tak postanowiłem, że i tak czy siak, jeśli byśmy chcieli stworzyć te silniki na charcoal, czyli silniki parowe zwykłe, to tam troszeczkę czasu na to zajmie, a już nie ma sensu. W tym miejscu skończymy ten odcinek, przygotujemy się i w kolejnym będzie już Quarry Plus, czyli będzie trzeba zrobić wreszcie stół do enchantingu, skraftować jak najlepszego się da, tylko kilofa. Mam trzydziesty level, więc problemu nie powinno być większego z tym.
I wtedy zaczniemy zabawę już z Quarry Plus, które ustawimy i będzie mogło zbierać sobie surowce ile tylko chce, bo już mamy wreszcie ogarnięty system do magazynowania. Wiem, że tutaj jest du-, du-, dużo zapchanego, ale pamiętajcie, że to, ten pasek to są różne I D bloków, a ten pasek to jest miejsce, ile mamy w naszym układzie, więc mamy jego dosyć dużo. To w takim razie dziękuję Wam za obejrzenie kolejnego odcinka. Zachęcam do lukania na Facebooka, gdzie pokazują się różne informacje, to samo pytania, co ma być w kolejnych odcinkach, to samo tam piszcie swoje propozycje, co chcielibyście tutaj oglądać, widzieć i tak dalej. To dziękuję Wam za obejrzenie, komentujcie, subskrybujcie, dawajcie do ulubione polecam, dajmy łapki w górę i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. To pa pa wszystkim!
Na razie.
No.